Bardzo często przyczyną jest to, że w jakimś stopniu nie uznaliśmy straty. Szczególnie jak wchodzimy te drabiny w lewo, w prawo, lewo, w prawo, w górę, w dół. Wchodzimy na górę, już tyle umiemy, ale to ciągle się okazuje jakimś pasmem porażek. W tym wypadku wchodzisz na drabinę, ale zapominasz o tym, że jest w tobie smutek, który po prostu sprawi, że klienci nie przyjdą na przykład, bo widzą kogoś, czują, nie? To się czuje po prostu. To, gdzie jesteśmy w firmie, na przykład czy jesteśmy outsiderem, czy w centrum, czy jesteśmy liderem i to jakim, czy jesteśmy przemęczeni, czy lekcji i tak dalej. To wszystko pokazuje, w jakim miejscu jesteśmy w rodzinie, czy jesteś wykluczoną, czy nie. A jeśli patrzysz na zmarłych, to prawdopodobnie z jakiegoś powodu to robisz i trzeba by się temu przyjrzeć. I póki się nie przeżyjesz tego doświadczenia, nie zobaczysz tej osoby w taki przez swoje serce, może się okazać, że te twoje działania ciągle będą ci o tym przypominać. Powiedzieć: hej, hej, tęsknisz, czujesz żal, czujesz tą stratę. Możliwe, że właśnie czasami nasi rodzice tam patrzyli, nie, na zmarłych. Może tak było, że to były jeszcze historie wojenne, jakieś straty majątków, różnych rzeczy. I to często haczy bardzo na naszym sukcesie. Nie patrzymy na sukces, tylko na tą przestrzeń straty. Często taka przyczyna jest tego, że nie możemy osiągnąć sukcesu, mimo bardzo dużych starań i bardzo dużego wysiłku.